Jedno takie pytanie, czemu on jedzie do tyłu?
Cześć, witajcie z tej strony Minecraft Katos.
Czemu on jedzie do tyłu?
<laughs>
What the hell? Czemu on jedzie do tyłu? Czy, czy on jedzie do przodu?
Aha, Archer, bo Archer <laughs> jest tyłem szybszy niż przodem.
<laughs> Czekaj, ja go zgłoszę.
<laughs>
E, spam. <laughs> Zespamuję. <laughs> Idziemy.
My bardzo lubimy do siebie strzelać ostatnio, wiesz?
Ja.
<laughs>
Pa, o tak mogę strzelić, wiesz? Patrz, strzelicie?
Nie.
Strzelicie?
Nie.
Ale dlaczego ty masz, nie, nie masz pełną K P? Nie mów, że ty mi pewnie wjeżdżałeś.
Nie, wjechałem w naszego Churchilla trzy.
Nie będę, nie będę marnować pocisków na tego durnia.
Churchill. Nie będę... Nie wiem, po co ja w ogóle strzeliłem.
Wiesz co, ja tylko sobie założę dziesięć pocisków i, za, i, i będę mieć jedne, jednego A L.
To, na, to, to polega na, tak, na takiej podstawie. Ty wyjeżdżasz, giniesz. Ja wyjeżdżam, ginę.
Patrz, jaki piękny się wystawił. Ho, ale mu strzeliłem!
Ja też mu strzeliłem. Miałem tangel żyny pancerzo.
A miałem handel, fatu, fatu, fatu.
<laughs> Ruski język, zawsze dobry.
Nie znam ruskiego.
Dobre języki.
Stój! To jest tak, jak to się zrywa. Aaaa! Aaaa!
No, no.
Ale na, na tyłem jedzie ten, to on szybciej jest?
Strzel do mnie. No. Co?
Czy to jest szybszy?
Tyłem jest szybszy niż przodem.
Serio?
No.
No.
Tylko Anglicy robią takie pojazdy. Na przykład Crusader S P. Jest szybszy, on jeździ zawsze tyłem, bo jest super szybki.
Wiesz dlaczego? Wiesz dlaczego? Wiesz dlaczego on szybciej? Bo jak zawsze dostanie, no to szybciej może się wycofać, dlatego to zrobili. A nie, żeby jeździć za tyłem.
Mm. Tutaj wszystko jest możliwe. Mm. Patrz, sto, stokowa K W jeden. Ale mam...
A!
Ale mi się brzydko rączki trząsą. Co ja mówię?
Z czego ci się mogą trząść? Patrz, ja...
Zabronisz moim rękom?
Sherman. No Sherman, wystaw się, no. Sherman, wystaw się. Sherman, wystaw się. Aaaa! Dzień dobry.
Ty, jesteśmy jedyni na tej flamce. Tym, tyrym, tym, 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 tym.
Nie!
Tym, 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 tym.
Zrobię.
Tym, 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 tym.
Jaki debil. Ja większy od
Voll durch ihre Panzerung.
Triangle Welcome strefa. Lubię, jak oni mówią apara.
Poczekaj. Daj mi też go ściągnąć.
To była arta. Dlatego lubię artylerię. Tym, tyrym, tym, tym, tyrym, tym, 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 tym.
Pam, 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 pam. Śpiewamy kolendy. Pam, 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 pam. Pam, baram, bam, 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 baram, bam, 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 bam. Idą święta już, a my nie mamy prezentów. I chciałem właśnie ściągnąć tą Artę, ale Arta mi ściągnęła ją i nie mogę ją ściągnąć. Kapi jedzie przede mną, mniejsza, że to Katos, ale to, ale to mniejsza o to. Nazywam się Kuba i nagrywam z mojego pokoju głównie T jeden H T K V jeden. Mniejsza o to dzisiaj nie, jakoś nie mogę się wysłowić. Jedziemy na chama, bo taki jest plan. I nie mamy więcej śpiewu, więc rymuję tak.
Hi.
Nawet tego nie czuję, ale teraz rymuję. Kapi zaraz ginie i mnie to nie obchodzi. Arta walczy z K V jeden komu. K V jeden jest taka słaba, że gram ją i coś tam nie znam więcej dalej słów.
Dzięki, Arto.
Coś wymyślę na później, la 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 la.
Ej, z, y, zeskarż teraz na tego A M X R czterdzieści, zeskarż.
Ktoś tam spami coś. Ktoś tam spami, ktoś. Ktoś tam spami, ktoś tam spami, zostaw mi tego. O, killa hej, killa hej. Stój, ej, stój! No nie, poczekaj, poczekaj, Kapi, poczekaj. Poczekaj.
No rozwalaj go, no.
Jest!
<laughs> Ale to było... <laughs> No comment.
Ale tak jestem niebieski. Jestem niebieski jak malina czerwona.
<laughs> Jestem niebieski jak malina czerwona.
<laughs> Taki nie rym. Rymuję nawet nie czuję, nie? No, no. Idzie. Chodź, K W jeden, chodź, no. Chodź tu, dojadę do ciebie. Mm. Dzięki za...
<laughs>
Ej, ty nie zabrałeś nic?
Tak. <laughs>
Taki słaby. Kalamka z ciebie jest.
Oddaję ci tylko sto, sto dziewięćdziesiąt trzy kredyty.
sto osiemdziesiąt pięć, ale, ale dobra.
Dobrze. Dziękujemy za y, głupią bitwę.
Para, para. Para, bam, bam, Pa.
Dziękujemy, do widzenia, papa.
Trójkami, trójkami wbijaj, hej.
Pa.